Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, szóstym odcinku Porwanej. Na samym wstępie przepraszam za mój głos, ale dopadło mnie takie masakryczne przeziębienie, nie wiadomo po prostu skąd, że ledwo mówię, bez przerwy kicham, także mam nadzieję, że jakoś to będzie. Nasza Jolanta się teraz właśnie kąpie, znaczy kąpie powiedzmy, ponieważ trochę dba o higienę, myjąc ręce i zęby naprzemiennie w zlewie. Chce się też troszeczkę siku, ale no na razie nie mamy dostępu do kibelka, to jest jedyny pokój, który teraz mamy. Może zanim przejdziemy dalej, to jeszcze Wam tak pokażę z lotu ptaka, gdzie jesteśmy, ile nam brakuje. Jesteśmy w tym pomieszczeniu, jest to pokój numer dwadzieścia jeden i zostało nam jeszcze tyle do przemierzenia, żeby się uwolnić. Także wracamy do naszej Jolanty. Oj, brudny zlew. Może podejść tutaj Jola, podejdź na chwilkę. Da się już teleportować, wiem, że pisaliście mi, że właśnie, że można i że będę mogła z tego korzystać. Teoretycznie tak, mogłabym się teleportować tutaj i wyjść, ale no wtedy nie byłoby zabawy, <laughs> prawda? Więc powiedzmy, że ona ma się nie teleportować. Pytaliście mnie bardzo dużo razy o link do tej sukienki i powiem Wam, że ja zawsze odpowiadałam, że nie mam, ponieważ nie zapisałam tego linku, wiecie, po prostu ja mam taką sklerozę. Ostatnio odnalazłam go ponownie, odnalazłam znowu tę stronę, na której pobrałam właśnie tę sukienkę, a właściwie to jest bluzka i spódniczka na szelkach, jak widzicie. Dlatego też dzisiaj pod dzisiejszym odcinkiem w opisie znajdziecie link do fryzury, do bluzki i do sukienki, nasz, spódniczki naszej Jolanty, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do pobierania. Widzę, że jesteś głodna, więc zjedz sobie na szybko na przykład jogurt i zjedz coś na szybko, płatki zbożowe. Tak, i będzie sobie to jadła. Pytałam Was, czy chcecie przyspieszać, czy wolicie tak wszystko oglądać po kolei. Zdania są podzielone, słuchajcie, więc tak naprawdę nie mam pojęcia, jak to dzisiaj rozegram. Jeszcze się nie zastanawiałam, ale myślę, że pogadamy sobie tutaj właśnie z tym Adamem porywaczem. Bardzo mi się podobała jedna propozycja, żeby on tutaj do niej wpadł na jej osiemnastkę, ale powiem Wam, że trochę by z tym było problemu, żeby go tutaj przyprowadzić. No mogłabym go tutaj teleportować, ale wiecie co? Już nie chcę, żeby oni się może spotykali przed opuszczeniem tego pomieszczenia, no bo jak on by tutaj przyszedł i on by tutaj mógł wejść, a jej nie wypuścił ze sobą, no to byłoby to dziwne, bo, no bo nie wiem, mogłaby go, no nie wiem, zaatakować i się uwolnić i znowu koniec zabawy, <laughs> więc może lepiej już niech się spotkają dopiero po opuszczeniu tego, tej budowli. Jezu, jaka smutna, bardzo smutna, brak rozmowy. Czemu z nim nie pogadałaś? No weź z nim jeszcze pogadaj przez telefon kilka razy. Więc na pewno się spotkają, kiedy ona się już stąd uwolni. Różne są wasze propozycje, zabić go bądź być z nim, więc to się jeszcze wszystko okaże później. Teraz będziemy sobie trenować tańce. Popisuj się tańcem szalone ramiona. Nie wiem, czy od tego rośnie ta umiejętność. Tak.
Tak, mamy już jedenaście procent nawet, słuchajcie, więc zaraz sobie to wypełnimy, ponieważ w tym pokoju musimy osiągnąć drugi poziom tańca. Dobra, przyszła tańczyć. Ten taniec mi się mega podoba, więc popatrzmy na niego. No powiem Wam, <laughs> dosyć dziwnie. Chce się siku, no i będzie musiała się dzisiaj zlać w majciochy, niestety. Jest też głodna, więc za chwilkę sobie coś zjemy. I przyszła sobie już coś jeść. I znowu będziemy tutaj tańczyć, więc taki to oto pokój. Bardzo się chce siku i chyba już nie chce tańczyć, no właśnie. Tak czułam, nie chce się już jej tańczyć, ponieważ <laughs> chce jej się sikać. Nic na to nie mogę poradzić, możesz jeszcze chwilę z nim pogadać przez telefon, no ponieważ za bardzo nie ma co tutaj do roboty, możesz sobie wyczyścić ten zlew. No i czekamy na to, aż ona się po prostu zesika, no bo nie ma innej opcji. Dopóki się nie zesika, to nie będzie chciała nic robić. Wpadka z pęcherzem za dwie godziny. Zlew już czyściutki, dwadzieścia minut do zesikania się. Może sobie coś jeszcze tutaj szybko coś zjesz, na przykład jogurt, żebyś była trochę pojedzona. Mamy bruda, schowamy go tutaj. Nie można tak? Ej, o, można, fajnie. I będziemy mieć wpadkę, słuchajcie, już teraz. O, właśnie. No niestety. Więc teraz musi się z kolei umyć, ale to i tak lepsze niż, niż to, że jej się chciało sikać. Myję zęby i myję ręce i dobra, już nie przyspieszam tak bardzo. A teraz sobie troszeczkę popisuję się tańcem, szalone ramiona. Strasznie ciemno w tym pokoju, mało tutaj świateł zamontowałam, ale już niedługo osiągniemy ten poziom i przechodzimy do kolejnego pokoju. Bardzo zawstydzona, bardzo szybko ten taniec rośnie, już jest prawie sto, jest dziewięćdziesiąt siedem. Nie, nie idź spać, proszę cię, jeszcze nie będziesz spała. Znaczy ona się chyba chciała ukryć przed wszystkimi, ale Jola tutaj nikogo nie ma. <laughs> Nie musisz się ukrywać. Pokażę Wam, ile ma dni do urodzin. pięć i będzie już młodą dorosłą. Wiem, że piszecie mi, że mogę eliksir odmładzający, ale niech ona poczuje to, ile życia on jej zabrał, wiecie. Nie może być tak, że ona, o Jezu, jakie tańce, <laughs> że ona odmłodnieje i będzie już, wiecie, taka mała strata. To jest duża strata, tyle dni w zamknięciu, słuchajcie, więc wiecie. Odblokujemy sobie ten pokój, ponieważ już osiągnęliśmy drugi poziom tańca. Tak. I tutaj w tym pokoju musimy osiągnąć dziewiąty, dziewiąty poziom rozmawiania, znaczy to jest komediowy, <laughs> komediowy i trzeci poziom tańca. Więc tutaj możemy, zobacz, masz słabe towarzystwo, więc możesz opowiadać dowcipy, od tego rośnie również i towarzystwo, i zabawa chyba, i właśnie... I tyle chyba, tak.
Charbo. Uh, Yarn Flex.
No i umiejętność oczywiście komediowa, więc tutaj musimy mieć poziom dziewiąty, a mamy poziom, zobaczmy to, dziewiąty, a mieliśmy siódmy, więc dwa poziomy musi tutaj przejść.
Batuni. Uh, was set Zimbalarm. Clone.
Nie wiem, czemu tak zrobiłam, szczerze mówiąc, pewnie przez przypadek, nie wiem, szczerze mówiąc.
Starboy. Yembo Wano. Uh, Was Isa.
A później sobie może jeszcze tutaj popisywać się tańcem. O!
Zaffle Wibble.
Popowa pompa. Ej, to chodź pokaż tą popową pompę, chcę zobaczyć.
I idzie, słuchajcie, więc chcę to zobaczyć, co to będzie za popowa pompa. Uuu, uderzyła się w głowę, nie wytrzymam. <laughs> O nie. No to było niezłe, tego się nie spodziewałam. No, powiem wam, szalony ten taniec. Naprawdę. Nigdy się jakoś jeszcze nie skupiałam nad rozwijaniem umiejętności tańca, ale bardzo to jest ciekawe. Jak szybko leci, słuchajcie, już jest prawie, prawie trzeci poziom. Mega. I mamy trzeci poziom umiejętności tańca. Zobaczymy, czy coś nowego się pojawiło. Nożne spazmy, no pokaż. Eee, no nieźle, coś jej strzyknęło w kręgosłupie. No niezłe, niezłe są te tańce, naprawdę. Teraz już chyba cały taki układ, wiecie, się nauczyła i różne takie rzeczy potrafi robić, ale dobra, wystarczy. Wystarczy, idź tam teraz pogadaj, opowiadaj dowcipy, później sobie coś zjedz. Na szybko musli, dawno nie jedliśmy musli, niech będzie. A później może, słuchajcie, pójdzie sobie już spać. I ja jej zmieniłam, wiecie, że wszystkie jej stroje to jest ta sukienka, bo to było dziwne. Powiedzmy, że zgubiła tamte rzeczy i teraz chodzi już tylko w tym, tylko w piżamie nie ma butów i chyba chodzi cały czas w tej piżamie jakby. Przepraszam Was za mojego psa przed chwilą, ale oszalał, kiedy tata przyszedł, po prostu oszalał. Coś sobie potem jeszcze zjemy. No i tak, myślę, że ja to przewinę, to gadanie do mikrofonu, bo ona musi zdobyć dwa poziomy, więc w sumie nic ciekawego się nie będzie działo. Zaraz będzie kolejna wpadka z pęcherzem. No właśnie w tym momencie. <laughs> Tak, niestety. Troszkę się umyję, tak delikatnie i pójdzie spać. Dobra, jest już troszkę później. Będziemy dalej opowiadać dowcipy. Już Wam pokażę, ile mamy teraz procent. A gdzież to jest? Tutaj mamy komediowe dziewięćdziesiąt sześć procent, więc zaraz będzie na pewno sto. Ale musimy zdobyć jeszcze jeden <laughs> poziom, więc troszkę jest trudno, ale to gadanie nie jest takie, wiecie, bardzo... Nie trwa to zbyt długo, więc chociaż tyle. I mamy ósmy poziom umiejętności komediowych. No i musi gadać dalej. I kochani, działamy dalej. Zepsuł nam się zlew, więc musimy go tutaj naprawić. Jolanta się niedawno zesikała znowu, więc jest zawstydzona. Także no szybciutko, kochana, to rób, zjadaj, zjadaj i napraw ten zlew. Też się może później umyje, wiecie, kiedy już go naprawi. I gotowe. I myślę, że to jest sobie tak, umyję ręce, umyję zęby i jeszcze... Oj, co to ma być? I jeszcze raz. Nie, no co ja naciskam? Ręce i zęby, a później sobie pogada, bo już naprawdę niedużo do osiągnięcia tego poziomu kolejnego. Mamy dziewięćdziesiąt pięć procent i za pięć procent będziemy mogli pójść dalej do pokoju, który będzie dosyć przyjemny. Wciąż jest jeszcze dosyć brudna, ale tam czeka na nas wanna, więc już nie chcę takiej, wiecie, bardzo pucować. Byle tylko nie była aż tak bardzo brudna. Mamy już sto procent, tylko niech już wbije ten kolejny poziom. Ja już jestem przygotowana do odblokowania. I mamy, mamy, więc odblokujemy sobie ten poziom. Co tutaj masz?
Auć, stłuczony palec. Dobra, koniec tego gadania. Przechodzimy do następnego pokoju. Tak sobie teraz zrobię na chwilkę. I w tym pokoju zasady są dosyć proste. Mianowicie może się wykąpać, może z bąbelkami nawet, wchodzi do wanny, może sobie coś poczytać, właśnie porelaksować się, żeby się czuć dobrze i dopiero wtedy pójdziemy dalej. Więc niech coś czyta. Już wyszła, teraz sobie coś zje na pewno, zje coś na szybko, jogurt i musli. O, patrzcie, jaka rozbawiona, jaka szalona. Pójdzie też spać i będziemy sobie już odblokowywać kolejny poziom, kolejny po prostu tutaj pokój i otwórzmy, odblokujmy. Z tym, że tutaj jest aparat, ale ona już ma ten aparat, ale jako że właśnie to jest, myślę, dosyć dobry pomysł, żeby później sprzedała te wszystkie rzeczy z wyposażenia, to sobie ten aparat też weźmiemy. Moglibyśmy wziąć lodówkę turystyczną, ale to by było wtedy, wiecie, mogłaby sobie jeść w każdym momencie, a czasem nie jest to wymagane, a aparat to, wiecie, taka rzecz, którą gdzieś tam mogła sobie w kieszeni, powiedzmy, zwędzić. Ona sobie je i tak dalej, a w kolejnym pokoju, słuchajcie, musimy zrobić czwarty poziom właśnie tańca i fotografii, więc później sobie też tutaj na naszym parkiecie potańczymy. Może te, ta pompa była <laughs> śmieszna. Tutaj przyniosła brudny talerz, no niech będzie i tak. Aha, i mamy dwadzieścia cztery godziny, żeby zapłacić rachunki. Nie, <laughs> nie idziemy do szkoły, tylko tutaj sobie szukamy opłać rachunki, no właśnie. Dobra, obudziłam ją, niech dzwoni i płaci te rachunki. Gdzie tam leziesz? Aha, tańczyć jeszcze. O, i przestała, tu jakieś muchy latają i w ogóle. No nie mam co z tym zrobić, bo nie mamy kosza teraz na chwilę obecną. I też tego nie mogę schować do wyposażenia niestety. Ale możemy sobie zrobić fotkę z ręki. I takie mamy. Następnie mamy takie selfie. A teraz mamy taką smutną minkę na selfie, zobaczcie. Uuu, ale już niedługo. A teraz zobaczcie, taki smutny pyszczek. No szkoda mi jej. Ale jesteśmy już prawie w połowie. Myślę, że dzisiaj już dojdziemy do połowy. I już niedługo nasza Jolanta stanie na własne nogi. Teraz szaleństwo na twarzy widzę, szaleństwo. I kolejne smuteczki, no zobaczcie na nią. I kolejna smutna poza, nie wiem, czy taka już nie była, ale po prostu <laughs> jest mi jej żal okropnie, kiedy patrzę na te selfie. Teraz taka minka. I ile mamy procent, kochani, tego poziomu? dziewięćdziesiąt sześć. Ktoś do nas dzwoni, dyrektor. Nie, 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 nie. Lepiej z nim nie gadaj. I dobra, ostatnie zdjęcie to będzie chyba znowu ta szalona mina. I myślę, że teraz się już uda zdobyć ten poziom wymagany czwarty.
Tak? Tak, czwarty. I musimy teraz robić co? Taniec. Ale ona jest y, nie swoja przez to, że chce się siku. I tu jest, zobaczcie, taki brud. O, można. Więc popowa pompa, chodź. No niestety nie chcę, bo jej się za bardzo chce sikać, więc dobra, proponuję Ci sobie coś na szybko zjeść. Wiem, że śmierdzi, wiem. Ogólnie zobaczcie, już zero dni, także dzisiaj będą te urodziny, szkoda. Myślałam, że zdążymy tutaj dotrzeć do kuchenki, zrobimy sobie tort, ale niestety, więc dzisiaj już Jolanta zostanie młodą dorosłą. Stoi tutaj i właśnie, właśnie się zlała. O matko, matko. Chodź, troszkę się umyjesz. Tu, tu, tu. A, ty masz wannę, no tak, gdzie ja mam rozum. Także ty się wykąp teraz, dokładnie. Tak, a później sobie spróbujesz właśnie potańczyć, popisuj się tańcem, a ja te brudy może pochowam tu, w tym pokoju. Tutaj musiałam położyć, bo tam nie, nie mieściło się to niestety. Teraz sobie tańczy i my zobaczymy, aż przejdzie na kolejny poziom, na poziom czwarty. Och, znowu coś strzyknęło. I zawstydzona idzie, tań- idzie spać. Nie, chodź tutaj jeszcze trochę potańcz. I zobaczcie, Jolanta osiągnęła czwarty poziom umiejętności tanecznych. No patrzcie na nią, to się nazywa taniec. Zobaczymy, czy jest coś nowego. Taniec poj... co? Z czym? Pojkami? Wow, wow, to było piękne. Pokaż jeszcze raz. O. Już z tym nie tańczę, ale to było fajne, to było naprawdę bardzo ładne. A teraz sobie odblokujemy kolejny pokojczek i będzie to tutaj właśnie te drzwi, odblokujmy je. I tu z kolei musimy osiągnąć drugi poziom malowania, więc zrobimy sobie klasyczny, duży chodź, Jolanta, już tam się nie chowaj pod kołdrą, zobacz jaką tu masz lepsze łóżko wreszcie, wygodne. Okej, zaczyna malowanie. Nie pamiętam, jak to malowanie szybko leci, czy raczej wolno, ale powiem Wam, że niedługo będziemy się zbliżać do końca dzisiejszego odcinka, bo po prostu mega, mega mnie boli głowa. Także pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich i pozdrawiam szczególnie też osoby, które też się teraz męczą z przeziębieniem. Chyba taki jest teraz czas, nie? Że wydaje się, że jest wiosna, a tak naprawdę wcale, wcale tak bardzo nie. No wiecie, o co mi chodzi, że już się ubieramy tak lekko, a okazuje się, że wcale nie jest na tyle ciepło. Widzę, że chyba nasza Jolanta zachorowała, bo takie ma pręgi po sobie, no właśnie. Tak czułam, więc niech już osiągnie ten poziom. Zobaczcie, ładne. Ładne nawet. Aha, już dokończyłaś, tak? To schowamy sobie to do wyposażenia. To się przyda później, wiecie, jak ona wyjdzie, to sobie sprzeda. Będzie miała jakiś hajsik. Tutaj sobie otworzymy to pomieszczenie, odblokujmy. O, i świętuj urodziny.
No ale niestety ciężko, ciężko będzie jej <laughs> świętować tutaj. Tutaj musimy osiągnąć który poziom? Trzeci poziom malowania, więc może jakby tak się, wiecie, bardzo zawzięła i osiągnęła ten trzeci poziom, to by się odblokowały drzwi tutaj i mogłaby sobie zrobić ten tort. Widzę, że znów ten sam obrazek, więc schowamy sobie to i jeszcze jeden, bo jeszcze nam kolejny poziom nie wbił. Nie idź, nie idź, proszę cię, nie idź. Jeszcze troszeczkę brakuje, zobaczcie, no dosłownie dwadzieścia procent i by zdążyła sobie zrobić ten tort. Może by jej nie było tak przykro, wiecie, że spędza tę urodziny sama. I mamy już, jest trzeci poziom malowania, to koniec, później sobie dokończysz. Te drzwi ci odblokuję i tutaj, słuchaj, możesz szybciuteńko sobie zrobić gotuj i białe ciasto, chodź, zdmuchniesz sobie świeczki. Także bierze jakieś tam składniki do tego ciasta. No fajnie, ucieszyłam się. Mam nadzieję, że w międzyczasie się nie postarzy podczas gotowania. Okej, schowała ciasto, ale teraz niech sobie otworzy, otwórz. Wyciągniemy to ciasto tutaj na ten blat i dodaj świeczki urodzinowe. Chodź tu szybko, nie będziesz spała. Musimy tam zablokować któreś tam drzwi z kolei, ale to już zaraz. Świeczki są włożone i uwaga! Co? Dlaczego impreza? A gdzie jest dmuchnij świeczki? He? No to zróbmy to impreza. No a kto dmuchnie? O, wypowiedz życzenie. Wypowiedz życzenie. Chodź, pokaż się od przodu. Hmm. Zobaczymy, czy coś się zmieni, wiecie, gdy troszeczkę podrośnie, powiedzmy. Mocniej! Co ty, ja śniadania nie jadłaś? O, zdmuchnięte. I zmieniła grupę wiekową, damy jej jakąś cechę do tego. Może damy jej szalona, wiecie, z tego powodu, że tak długo tutaj była, a może kiedy już wyjdzie na wolność i zrobi się taka, wiecie, bardziej ogarnięta, no to wtedy zmienimy tą cechę szaloną na jakąś taką, wiecie, inną. Więc gotowe. I weź sobie tutaj
Gibbs.
taki głos, weź kawałek. I zobaczymy, czy coś się zmieniła. No może delikatnie spoważniała, sama nie wiem. Zobaczymy teraz, ile dni jej brakuje do bycia dorosłą. osiemdziesiąt, więc spokojnie w tym czasie wyjdziemy. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dajcie kciuk w górę, jeżeli Wam się podobał. Jeszcze raz przepraszam za mój głos i już po prostu nie dam rady mówić więcej, więc dlatego odcinek chyba będzie krótszy. Nie wiem, ile minut już gadam. W każdym razie widzimy się w kolejnym S M S. W ka- W każdym razie widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was cieplutko, dużo zdrowia wszystkim życzę. Do zobaczenia i cześć.